Prawdziwa wódka, dawaj mistrzu, pij. No, wódka. Co? <laughs> Dobra żubrówka, nie? Dawaj poczęstuj teraz kogoś innego, no. <coughs> O! Jedzie po ciebie Transformers, e! Młynek, idź go go! Dawaj. <laughs> Dobra, weź tam, idź. Idź tamtych, no dawaj. Weź Kaszkę poczęstuj, no chodź. Chodź tutaj.
Która to jest kaczka?
No ta ruda. Dawaj.
Kaczka, weź!
Kaszka, weź tą wódkę, no. Wypij, no raz. Bo to jest wódka.
Weź tego nie nagrywaj, ja tu z browarem siedzę.
To jest wódka rozcieńczona z wodą.
Nie.
Wódka rozcieńczona z wodą. Ci. No, przyrzeknij, że to jest wódka, nie?
Ja nie pierdol, patrz.
<laughs> Tak.
Chcesz wódkę?
Taki najebany.
Ja pierdolę.
<laughs> Dawaj, no weź wypij, raz, raz.
Ale ja to nie chcę, ja wiem, że ty chcesz.
Zrób to na niego, Za młynek zrób.
Za młynka wypij.
Za młynka pokręć, no.
No dawaj. No kurwa nie.
No, bo to jest taki przystojny, no dawaj. Raz, raz tylko.
To jest przystojny.
O, no. <laughs>
No dawaj młynka. No kurwa, no co za kobieta.
No weź, raz. Raz za wódkę, no. Raczej za młynka, dawaj, no raz. No dawaj. No co Młynek powiesz na ten temat?
Jezu, co na...
No.
Pijcie twoje zdrowie.
<laughs> To już ile procent?
Weź.
A to chyba spirytus prawdziwy, nie? Ej, to jest spirytus, Kaśka, dawaj.
Ruska wódka, no.
Dawaj, Kaśka!
No kurwa, z Rosji, z Moskwy ściągałem.
<laughs> Kaśka, pijesz?
Kolega się napije.
Dobra, kamerujemy.
Kolega się też napije, nie?
Jak wrażenia? A co, pijesz wódkę prawdziwą? No, ale mocna.
Ale rozpierdol.
<laughs> Dawaj, ej, Kaśka!
No dawaj, no.
No raz! Zrób to dla mnie, ej! Raz tylko.
Po co to ci nogi pocą, dawaj.
Raz, ej, raz! Raz, dla mnie, dawaj.
Dla no.
No, dla mnie, dawaj, no. I, dawaj, no. Jedziesz, jedziesz. Do dna, wódka, 40%. 40% to jest, no. Dawaj. No.
Dajcie Matiaszowi.
<laughs> A jak wrażenia? Dobre? Dobra wódka? <laughs> A co, rozcieńczona?
Ruska wódka z Moskwy ściągałem.
Kurwa sobie.
Chcesz tą wódkę? Dawaj. Pij do dna, do dna dawaj. Spirytus salicylowy. Prosto, prosto z apteki.
Jaka woda?
<laughs> Jaka woda?
Czysta wódka z Rosji.
Prawdziwa wódka organiczna, no. Zrobiona z planktonu. Z Morza Czerwonego.
Naprawdę jest coś takiego? Oni naprawdę to mają?
No.
Ta, dawaj.
Do dna, Kaszka.
Zajebiesz się tym, naprawdę.
Zajebie się, ci mówię.
Naprawdę, jest prawdziwa wódka.
Uwierz mu, młynek zawsze mówi prawdę.
Ja naprawdę mówię prawdę.
<laughs> No pij do dna!
Nie jest woda.
Bo filmu szkoda, no.
To nie jest woda.
No pij, to jest wódka rozcieńczona, ci mówię.
Jak wypiję wszystko, będzie dobrze?
Tak.
Będziesz wtedy sławna na YouTube.
Zrobimy z ciebie gwiazdę RedTube'a.
<laughs> <laughs> Dawaj.
On pije, nie maluj.
Pij! Pij, baby, pij.
Za młynek wypij.
No, jeszcze za młynka pokręć. Nie.
Jaka kranowa, to jest wódka z planktonu.
<laughs> Kręciła Stefan, że ją piecze gardło. Ta, piecze gardło już po wódce. Dobra, no weź, no szybko, bo szkoda filmu, no. Zaraz mi padnie komórka, no. Zeruj! No, pij jak ten, jak prawdziwa barmanka, no, pij.
Dawaj, dawaj.
<coughs> Dawaj. Dawaj, jedziesz. No pij na zero. Już?